No i mamy sanki zdjęte. Wcześniej były robione końcówki drążków kierowniczych. Drążki były sztywne. Tutaj mamy zdjęte saneczki. Zobaczcie, ile tu jest brudu nazbierane. To wszystko jest do czyszczenia. No i są luzy na przekładni. Zaraz wam pokażę. Ale co mnie zadziwiło, wezmę tylko lampę. Zadziwiło mnie bardzo, że ten silnik jest całkiem fajny i całkiem suchy. Czyli on ma swój przebieg. Nie najgorzej, bardzo nie najgorzej. Tutaj przy okazji łącznik stabilizatora. Przepraszam bardzo, guma środkowa stabilizatora do wymiany. No niestety podochodziły rzeczy. No ale to się wszystko ogarnie. I zobaczcie, co znalazłem. Znalazłem problem źle wchodzących biegów. Zobaczcie. Nie wiem, czy to widzicie. Jest luźno. Trzeba będzie linkę wymienić. Najlepiej obydwie. Od razu. No, także doszły dwie awarie. No a tu to wiadomo. Po otwarciu wyrzucimy gazetkę. Po otwarciu leje się płyn. Leje się płyn. Przekładnia luz ma ogromny. Nie wiem, czy mi się uda wam pokazać. W każdym bądź razie do wyrzucenia. Dobra. Jak uporam się z wszystkimi usterkami, to się widzimy ponownie. Trzymajcie się.